Okej. <laughs> Jesteśmy na dworcu, śpimy na dworcu. Chciałabym powiedzieć, że mamy poranek i idziemy sobie do miasta, ale nie mamy, bo już jest mega późno. Ania tam gdzieś idzie, rozmawia i my po prostu idziemy sobie zjeść, a później lecimy już do miasta, do jakiegoś muzeum.
Ale dali nam w ogóle poczwórnie to wszystko, nie?
Zbliżamy się do miejsca, które w sumie jest jakby główną atrakcją naszego pobytu w Opolu. Muzeum Polskiej Piosenki, do której najbardziej Ani zależało, żeby przyjść, najbardziej na świecie. No, więc jesteśmy. Zaraz jakby, no nie mamy za dużo czasu, bo mamy tylko 1,5 godziny do zamknięcia, jest już godzina 16:30, więc jest 1,5 godziny. Ania wyczytała w internecie, że tam niby 2,5 godziny zwiedzania, więc będziemy musiały troszeczkę przyspieszyć kroku. No i dzisiaj jest... Jaki dzisiaj mamy dzień? Wtorek. Wtorek. Dzisiaj jest wtorek i dzisiaj prawdopodobnie jest za darmo, wyczytałyśmy wejście, więc zaraz zobaczymy.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Trzeba było być w maseczce, of course. No i wyszłyśmy z muzeum. Słuchajcie, to jest chyba jedyne muzeum, w jakim byłam, w jakim kiedykolwiek w ogóle tańczyłam. Słuchajcie, tańczyć i śpiewać w ogóle w muzeum. Zostałyśmy jako ostatnie, więc no miałyśmy całe muzeum dla siebie tak naprawdę.
No i było super, Jezu, tam były takie hity, w ogóle super jest to, że można samemu sobie słuchać na słuchawkach, bo jest taki elektroniczny przewodnik, że można sobie słuchać wszystkich wystaw, które chcecie, bo tam, tak jak już pokazałam na filmie, wszystko właśnie elektronicznie, więc to jest w ogóle mega. Muzeum jest super kolorowe, są neony, są fajne miejsca na zdjęcia, są fajne miejsca, żeby sobie usiąść i też posłuchać muzyki, żeby potańczyć, bo jest wystarczająco dużo miejsca. Także jak ktoś ma ochotę potańczyć w muzeum, to zapraszamy. We wtorki wejście jest za darmo. Są dwie wystawy, które się zmieniają. Jedna, ta, którą pokazywałam, teraz jest o Mieczysławie Foggu i ona właśnie jest czasowa i się zmienia. I jest też ta wystawa, w której były ubrania właśnie z festiwalu w Opolu. I te ubrania też się zmieniają co jakiś czas, więc warto sobie, myślę, że za rok jeszcze bym chciała tutaj przyjechać i sobie odświeżyć, więc w ogóle super. My tu przyszliśmy, miałyśmy tak naprawdę półtora godziny do zamknięcia i tak myślę, że akurat się zmieściłyśmy. Ja się zmieściłam, Ania się nie zmieściła, bo ona by chciała przy każdej wystawie <laughs> stać i wysłuchać wszystkiego, a naprawdę o każdym jednym artyście jest bardzo dużo informacji, dużo piosenek i tak dalej, więc naprawdę super, po prostu polecam z całego serca.
Dobra, Paula jeszcze musi coś dograć, więc...
Tak, jeszcze jedną ostatnią rzecz chciałam powiedzieć, może dla kogoś ważną, dla kogoś nie, no bo te przewodniki są z słuchawkami i mi te słuchawki cały czas spadały z uszu. Jak możecie i macie możliwość, weźcie ze sobą swoje słuchawki, bo ja się po prostu męczyłam. Na nich dobrze nie słychać, bo to są, wiecie, takie dostajecie, ja to na to mówię jednorazowe słuchawki, takie jak w samolotach. Więc dla mnie to była jakaś męczarnia, bo mi one były za dużo, one spadały i musiałam cały czas trzymać i to jest niewygodne, bo jeszcze trzeba sobie trzymać, chyba że macie pasek, przyczepić sobie ten cały taki, to coś, <laughs> co mówi.
Tak.
No i najlepiej mieć swoje słuchawki, zabrać ze sobą, bo też jest taka opcja, pan powiedział, a my, że my nie wiedziałyśmy i nie miałyśmy, no to niestety musiałyśmy korzystać z tych. Nie wiem, jak Ani one leżały, ale dla mnie one były po prostu...
To znaczy tak, ja jak już tak mówię, tam w razie czego macie muzeum. <laughs> Chciałam tylko powiedzieć, że mi akurat nie przeszkadzały one, natomiast jakościowo było trochę.
No bo dlatego mówię, jakoś, a tam jest taka super muzyka, że naprawdę fajnie jest sobie posłuchać na dobrych słuchawkach, także słuchawki polecam.
Sam jakość, ale tak, no. Że jakby sama jakość, no, także weźcie swoje. <laughs>
Słuchajcie, blisko muzeum, dosłownie tutaj widać, znajduje się stawek Barlickiego, chyba to może jakiś park Barlickiego też może być. I tutaj są fontanny, na których o godzinie 21 bodajże codziennie jest jakiś, nie że występ, tylko jako jakiś pokaz taki, pewnie światło i tak dalej. I te fontanny teraz nie widać, ale one bardzo wysoko strzelają w górę, więc też sobie warto jest przyjść tutaj, jest bliziutko. Także wszystko tak naprawdę w Opolu jest w centrum i to jest super rzecz. Także wpadajcie na stawek.
Zjadłyśmy. Znaczy Ania zjadła, ja wypiłam.
No ja zjadłam, a ona nie. Ale jestem szczęśliwa, bo w końcu wypiłam sobie, ja wiem, że to jest zboczenie takie, nie zboczenie.
To jest zło!
To jest zło, o może zboczenie to jest złe słowo, bo
A za Anią chodziło piwo z sokiem po prostu od początku wycieczki i dzisiaj w końcu wypiła piwo z sokiem.
tak. A wiecie dlaczego? Bo jak byłam w Rosji, to tam nie podają piwa z sokiem takim, wiecie, jak my mamy do rozcieńczania. Tam nie ma czegoś takiego. Sokiem? No ja wiem, że to tak wszyscy mówią, no bo z sokiem do rozcieńczania to jest gówno. Ale ja tak nie uważam. <laughs> Ja uwielbiam piwo z sokiem malinowym i jej rewelka i nie mogłam nigdy tam dostać tego piwa. I teraz jakoś tak, teraz jak myśmy pojechały na wycieczkę, to tak mi ze mną chodzi to piwo i w końcu wypiłam.
A ja wypiłam kawę mrożoną i kupiłyśmy herbatki, super herbatki, które tak, to jest taka herbata, którą mega dawno piłam w ogóle z tatą i chcę w końcu się jej napić po latach, także tato herbatka jedzie do domu.
Także
No, a my idziemy sobie teraz właśnie, wracamy na ten stawek Barlickiego, który wcześniej pokazywałam w ciągu dnia i teraz tak, i teraz jest już właśnie wieczór, zbliża się godzina 21:30, więc zapada zmrok i chcemy zobaczyć właśnie ten, ja nie wiem, czy to nazwać pokaz?
A ja? Wellness and spa. Tu musimy iść.
No zobaczymy, co to będzie.
Zobaczymy, co to będzie w każdym razie.
No ja myślę, że to będzie po prostu coś, jakaś świetlna, coś tam, świetlne coś tam.
Coś a la pokaz. Świetlna i świetna.
<laughs> Także idziemy i zobaczymy. Uwaga, niesamowity pokaz w Opolu się zaczyna.
Wow, ale super.
<laughs>
Są jakieś głośniki, to może się... Czyli zaczyna się jednak o 21:30.
Tyle, co zobaczyliście fontan, to wszystko. Właściwie zawiodłyśmy się, bo nic tam nie było, nie było żadnej muzyki, nic tak naprawdę, jakby zaczęły tylko trochę wyżej one pryskać i no to byłyśmy <laughs> zawiedzione, zostałyśmy tam może z 5 minut jeszcze i nic się nie działo tak naprawdę, także przyszliśmy sobie do domku, a jutro jedziemy do Mosznej na zamek, także tam będzie się trochę więcej działo, także do jutra. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jesteśmy dzisiaj z Anią właśnie w drodze do Mosznej, do zamku w Mosznej. Ania idzie z tyłu i coś tam krzyczy, się drze, ale nieważne. Słuchajcie, miałyśmy jechać z Opola autobusem o 9:25, który w ogóle nie jechał, więc czekałyśmy jeszcze godzinę i dojechałyśmy do miejscowości, która nazywa się Dębinki, Dębinek, coś takiego, więc musimy 3 km iść, tak naprawdę już jesteśmy prawie w tym zamku, także już nagrywam się praktycznie spod zamku. Zapomniałam w ogóle kurtki wziąć ze sobą z autobusu, więc będziemy musiały iść później na ten PKS, ja po kurtkę, a Ania zamierza zrobić aferę, że nie jechał <laughs> autobus. Ja też, ale mi się nie chce, jestem na to zbyt leniwa, żeby robić afery, więc nope. Także idziemy w tym momencie, jest tak strasznie gorąco, że szok. No i idziemy te 3 klocki na pieszo, mam nadzieję, że zamek jest tego warty, także zobaczymy.
Mosien? Można. Moschen! <laughs> Trochę po japońsku mi wyszło. Moschen! Moschen! Hej! Polska zmienić siebie.
Znajdujemy się już przy zamku i uwaga, tara, przepiękny jest. Taki trochę mini Hogwart. <laughs> Kupiłyśmy właśnie bilety, które wyniosły nas <clears throat> 25 zł, 10 zł jest za samo wejście na jakieś tutaj ogrody i tak dalej i dodatkowo 15 zł na zwiedzanie komnat, więc my wchodzimy tam na taką małą wycieczkę po komnatach zamkowych.
Także tak. Zwiedziłyśmy zamek. Ja myślę, że jest warto. Da się 25 zeta.
Mhm. Znaczy,
Tak uważam.
ja myślę, że jest warto, ale trochę mało tych komnat jest udostępnionych, chociaż wydaje mi się, że tam jest hotel po prostu i dlatego.
No, bo jest hotel.
Dlatego jest mało, a reszta to jest jednak hotel, więc no wiadomo, komuś się wbić na sypialnię i powiedzieć, my tylko na zwiedzanie.
Jest restauracja i tak dalej, także
<laughs> Jak ktoś tam, wiecie. <laughs>
nie wiadomo, co robi.
Na przykład maluje się albo myje zęby.
<laughs> No. Ładnie. Na pewno jak po hotel, to to jest ładne. Fajne są łazienki i w ogóle, w ogóle.
Mhm.
No, jest mega fajnie. Także ja myślę, że warto.
Ale super miejsce na zdjęcia.
No, super miejsce na zdjęcie. Jeszcze jak się ma naprawdę profesjonalny aparat, to super jest to, taka ciekawostka, że tam jest wszędzie światło dzienne i jest naprawdę jasno i nie ma takiego tego żółtego od żarówkowego, że tak powiem, sztucznego światła, więc w ogóle zdjęcie można fajne porobić.
Rewelka. Mhm.
My co prawda miałyśmy do dyspozycji tylko telefon, ale też się udało zrobić spoko foty, także fajnie. Coś mi tu ugryzło.
I znowu jest jedna jeszcze rzecz.
Komary.
Właśnie.
<laughs> No, niestety komary tną, także smuteczek.
To właśnie chciałam powiedzieć. Komary. Bo to jest w takim parku. I właściwie to już się robi zaraz las chyba, bardziej niż park.
No. Mhm. Tak.
Ale liściasty.
Dokładnie. Jest też restauracja, można sobie zjeść i w ogóle, także fajowo.
Lata to gówno tu.
No, teraz mi gdzieś koło głowy. Także wbijajcie do Moszny.
No ale właśnie, dojazd jest najgorszy na świecie, jest dojazd.
No.
Jak ktoś jedzie swoim samochodem, to no problem, super.
Super.
Ale jak ktoś na przykład jest właśnie w Opolu albo w jakiejś innej miejscówie, takiej wiecie, większej, no bo to jest jednak wiocha tutaj, ta Moszna.
I chcę dojechać, a jakimś PKS-em, bo żaden oczywiście pociąg tu nie jeździ, chociaż są tory, ale musiałbyśmy to sprawdzić, ale nie, no nigdzie nie było.
No.
To PKS jest napisane oczywiście, że on jedzie, okazuje się, że nie jedzie, jedzie jakiś inny i w ogóle jakiejś innej miejscówie jest przystanek i trzeba potem dwa klocki cisnąć tutaj.
Ponad z 3 kilometry to były.
Ponad. Więc dojazd jest najgorszy na świecie i, że tak powiem, PKS Opole zsie.
Nie polecam tego użytkownika.
No bo chociaż mogliby napisać, że nie jedzie, albo wywalić, a nie, że ty czekasz z myślą, że ten autobus jedzie, że może się spóźnia i godzina mija. I się okazuje, że on nie jedzie.
I teraz jeszcze mamy taką rzecz, że niby o 15:30, znowu tu na przystanku sprawdzałam, że niby o 15:30 mamy powrót do Opola, ale też nie wiadomo, skoro on nie przyjeżdża z Opola tutaj, to nie sądzę, żeby on stąd jechał do Opola, więc ja nie mam zielonego pojęcia, jak my wrócimy, nie?
Więc ja, że tak powiem, PKS-ie Opole, napraw to.
No.
Jak Igor Herbut, napraw. Ładny most z kłódkami w Opolu. Jak ktoś jest zakochany, to zapraszamy. A jak ktoś nie, to też zapraszamy.
Jesteśmy właśnie na Starym Mieście chciałam powiedzieć w Krakowie, ale nie, w Opolu jeszcze. Proszę bardzo, tam Ania jeszcze coś nagrywa. Już jutro zbieramy się stąd w inne miejsce, więc to już nasze takie ostatnie, że tak powiem, podrygi. I tak, taki wieczorny spacerek. Zjadłyśmy i idziemy właśnie się jeszcze przejść, no i później już będziemy pewnie wracać i się pakować, bo jutro ruszamy do... Jutro ruszamy do...
Wrocławia! A nie, jeszcze mamy Lądek Zdrój po drodze.
Haha, no właśnie, dokładnie tak. Mamy już poranek i no już obie jesteśmy na dworcu. Ania jeszcze tam gdzieś w sklepie kupuje sobie jakieś śniadanie. Ja odebrałam, jak widać, jestem w mojej kurtce jeansowej, odebrałam ją od pana kierowcy, u którego zostawiłam ją wczoraj w autobusie. No i jeszcze jedna taka trochę przykra sytuacja nam się zdarzyła, o której opowiemy już troszeczkę później. Super, mam czekoladę na ustach, co oznacza, że jadłam właśnie pączka czekoladowego. <laughs> No, w każdym razie opowiemy, co się stało przez nasz nieogar, niestety, nasza wina. No i tak, i widzimy się w pociągu, który mamy za dosłownie 10 minut.